Szkoła Wierna Dziedzictwu. Wkrótce taki certyfikat otrzyma od Warmińsko-Mazurskiego Kuratora Oświaty Szkoła Podstawowa im. Tadeusza Kościuszki w Lidzbarku. Aby tak się stało, placówka realizuje projekt Cudze chwalicie, swego nie znacie, czyli jak nowoczesny młody człowiek dba o tradycje swojego regionu.
Dzisiejsza akcja Czy znasz swoje miasto Lidzbark jest częścią projektu Cudze chwalicie, swego nie znacie, czyli jak nowoczesny młody człowiek dba o tradycję swojego regionu, który to powstał na potrzeby pozyskania przez szkołę certyfikatu warmińsko-mazurskiego kuratora oświaty Szkoła Wierna Dziedzictwu. Dziś spotkaliśmy się tutaj, żeby upowszechnić wiedzę mieszkańców Lidzbarka na temat historii naszego regionu, ale także jego walorów przyrodniczych. Do współpracy zaprosiliśmy również pracowników Urzędu Miasta i Gminy Lidzbark, studentów Uniwersytetu Trzeciego Wieku, a także dyrektorów, nauczycieli i uczniów szkół podstawowych z gminy Lidzbark oraz liceum w Lidzbarku.
Cieszę się, że Szkoła Podstawowa nr 1 w Lidzbarku promuje nasze miasto. Dzisiaj uczniowie razem z panią dyrektor, z nauczycielami w trzech punktach w mieście przygotowali pytania dla mieszkańców, dla turystów dotyczące miasta, dotyczące gminy, dotyczące historii. Od młodzieży wiem, że na pytania odpowiadali także turyści, więc jest to niewątpliwie okazja do promocji miasta. My jako samorząd, jako gmina przygotowaliśmy gadżety, przygotowaliśmy także foldery, mapki, książki. Mam nadzieję, że to nie pierwsza i ostatnia taka akcja i że nasza podstawówka zdobędzie ten certyfikat, o który się stara.
Kształtowanie postaw patriotycznych oraz tożsamości regionalnej i narodowej przygotowuje do życia w społeczeństwie i kulturze. Wpływa na kształtowanie więzi z naszą małą ojczyzną.